W ciele człowieka zachodzi bardzo wiele relacji pomiędzy pierwiastkami. Część z nich współpracuje ze sobą, są w synergii, a część z nich działa przeciwko sobie, są antagonistami. W biochemii człowieka bardzo ważne jest działanie synergiczne lub antagonistyczne poszczególnych pierwiastków. Niestety nie ma jednoznacznego podziału, gdyż jeden pierwiastek w stosunku do drugiego może być zarówno synergiczny, jak i antagonistyczny. Wszystko to zależy między innymi od ilości danego pierwiastka. Dzisiaj naszym bohaterem jest krzem. Krzem działa w synergii z następującymi pierwiastkami, z cynkiem, fosforem, magnezem, miedzią, siarką i wapniem. Krzem jest antagonistą w stosunku do pierwiastków chrom, glin, zwany potocznie aluminium, kadm, potas, ołów, stront, rtęć. W zależności od ilości krzem może być w synergii i jednocześnie antagonistą z pierwiastkami fosfor, magnez, wapń. Na zachowanie krzemu w stosunku do innych pierwiastków wpływa stan równowagi organizmu lub jej braku, zwłaszcza równowagi kwasowo-zasadowej. Krzem to niedoceniany pierwiastek, wciąż poddawany jest badaniom, ale jego ogromny wpływ na wiele reakcji biochemicznych jest niewątpliwy.